Coraz częściej na streamkach mówiliście: ej, ale co się stało z Topwekiem? Czy on żyje, dostał urlop, czy co tam się z nim dzieje? Otóż nie, tak się nie działo, zwyczajnie razem z Lorwekiem uczyli defaultowego Marvecca do full focus. Poczekaj.
Czy ja właśnie powiedziałem, że moje dwa alter ega uczyły czegoś?
Mnie samego?
Chyba czas odwiedzić specjalistę.
Niemniej myślę, że temat wymyśliłem całkiem ciekawy, gdyż bohaterowie w LoLu nie zawsze nazywają się w grze tak, jak w fabule. A zatem witajcie moi drodzy, ja jestem Topvec, a dziś przedstawię wam dziesięciu bohaterów w League of Legends, którzy nazywają się inaczej w grze, a inaczej w lore. Na wstępie, kochani, muszę coś ważnego zaznaczyć. W tym materiale chodzi o przeszłość bohaterów, o to, jak się nazywali wcześniej bądź kiedyś. Zatem dla przykładu nie biorę tutaj pod uwagę takich postaci jak Azir, gdzie jego nazwa z gry to jego nazwisko. Zatem dziś poznamy prawdziwe imiona bohaterów lub jak się nazywali wcześniej, z zaznaczeniem, że w LoLu jest takich postaci nieco więcej niż na dzisiejszym materiale, ale z racji tego, że to dziesiątka, no to wziąłem dziesięć. Ale bez zbędnego przedłużania, lećmy! Zacznijmy od czegoś w miarę prostego, czyli karmy. Jak wiemy, karma to nie określenie kobiety, którą widzimy na splash arcie, a nieśmiertelnej ajoniańskiej duszy, z którą jej nośnik lub nośniczka może porozumiewać się z wcześniejszymi pokoleniami i duszami w cudzysłowie karmy. Wiele osób w Ionii kobietę z gry, czyli karmę, określa po prostu karmą, jednakże wcześniej nazywała się ona i technicznie rzecz biorąc nadal nazywa się Darha. Idąc dalej, wiemy oczywiście, tak jak wspominałem, że nieśmiertelna dusza miała wiele, wiele więcej inkarnacji niż tylko ta, która pojawiła się w karmie, przepraszam, w Darszy, w Dar... nie wiem, nieważne. I nawet jedną z nich znamy, ale że to temat taki bardziej lorowo zawiły i hardkorowy, zostawiam go na serię Czego nie wiesz o. Miejsce numer dziewięć. Wielki freljordowy miś Volibear. Samo imię Volibear powinno wam już tutaj nie pasować. Półbóg Freljordu, mający w nazwie słowo ber, nie pasuje do mitycznego czy legendarnego przepotężnego stwora.
No i dobrze wyczuliście, jeżeli tak myśleliście, gdyż imię Volibear jest imieniem, które bohater otrzymał od ludzi. Otrzymał również wiele innych przydomków, takich jak tysiąckroć przebity niedźwiedź czy bezlitosny grom. Jednakże w czasach, kiedy we Freljordzie nie było jeszcze ludzi, określany był jako Valhir, co też nie jest jego prawdziwym imieniem. Ogólnie to tak w ramach ciekawostki, Volibear ma chyba najwięcej określeń, najwięcej tytułów czy imion ze wszystkich bohaterów w League of Legends. Wracając, to samo to, że Volibear i Valhir to nie są jego prawdziwe imiona, wiemy, gdyż sam Volibear czy Valhir o tym mówi, że jego prawdziwe imię jest znane tylko jemu.
They call me Volhir, the Volibear, Great Storm. My true name is mine alone.
Może teraz troszeczkę bardziej przyziemnie, gdyż wcześniej mówiliśmy o bogach i duszach, a teraz porozmawiajmy o zwykłym człowieku. Twisted Fate. Na pierwszy rzut oka idzie się domyślić, że nie brzmi to jak jego prawdziwe imię, a bardziej jako przydomek, no w końcu pokręcony los lub pokręcone przeznaczenie. Widać to szczególnie właśnie przy tłumaczeniu. Otóż Twisted Fate to przydomek, który bohater nadał sam sobie, aby, jeżeli mnie pamięć nie myli, ukryć swoje prawdziwe imię, które było znane i kilkoro obywateli Bilgewater i nie tylko, chciało sobie grzecznie mówiąc uciąć z bohaterem pogawędkę. Kiedyś w starym lore znaliśmy tylko imię bohatera, czyli Tobias, również to imię przesiąknęło, albo raczej dowiedzieliśmy się o tym imieniu z uniwersum High Noon Gothic. Dziś jednak wiemy, że jego pełne imię i nazwisko to Tobias Felix, taki z niego trochę ligolegendowy PewDiePie. Miejsce numer siedem. Brand. Jest to bohater z jedną z najsmutniejszych historii w lidze. Zanim istota, która jest dostępna jako grywalna postać w grze, została Brandem, wcześniej była człowiekiem żyjącym we Freljordzie, co jest ciekawe, bo Brand jest istotą ognistą, a Freljord wiadomo jest raczej krainą dość zimną, który wracając już swoją drogą nie miał łatwego życia wraz ze swoją matką. Później pod swoje skrzydła przygarnął go Ryze, choć jego nauki i wskazówki co do władania magią niezbyt się przydały i jego uczeń i tak skończył, próbując wziąć jedną z run świata dla siebie, co poskutkowało kompletnym zniszczeniem jego duszy. Człowiek, który dopuścił się tego czynu, nazywał się Keigan Roach.
Janna, albo jak ja lubię mówić, Janina. Niegdyś wprawiona w magii wiatru czarodziejka, chodzi mi tutaj oczywiście o stary lore, dziś bogini burzy owiana niezwykłą tajemnicą w Zaun i Shurimie. W zasadzie nie do końca wiem, skąd wzięło się określenie Janna, zakładam, że zostało ono zmienione przez ewolucję języka w Zaun, gdzie kiedyś miasto portowe należało do starożytnej Shurimy, a tam język był zupełnie inny niż ten, który dziś występuje na Runeterze. Z racji tego, że Janna była znana już za czasów właśnie starożytnej Shurimy, korzystając z niczego innego jak starożytnego języka shurimiańskiego, znawcą drzew już byłem, teraz pora na mówienie biegle we wszystkich językach w League of Legends. Dlaczego w żadnym języku w League of Legends
Nie ma słowa balans.
Jej imię oznacza strażniczkę, zatem pierwotne imię Janny to Janarem. Tutaj myślę, że nie będzie dużego zaskoczenia na miejscu numer pięć, gdyż lore Mordekaisera jest całkiem rozbudowane i co ciekawe, sporo graczy je zna. Wie, że Mordekaiser za życia był brutalnym władcą dzisiejszych ziem noksjańskich. Brutalnym władcą, który de facto nadal nazywa się tak samo, ale w innym języku. Tak oto wyrasta nam Marvecc Poliglota. Otóż Mordekaiser to pierwotne imię bohatera za życia, ale w języku ochnuńskim, czyli języku zaświatów, co przetłumaczając na, nazwijmy to polsko-runeterański, oznacza Sanuzal. Jax. Ten to dopiero ma krótkie imię. Wiadomo, są krótsze, typu na przykład Vi, ale trzy literki na imię to i tak całkiem dobry i krótki wynik. I w przypadku akurat Jaxa, albo Jaxa, wcale się nie dziwię, gdyż jego imię wcześniej było totalnie przydługawe i podchodziło pod Khaleesi, matkę smoków, niespaloną i tak dalej, i tak dalej. Kto oglądał Grę o Tron, ten wie, jak Khaleesi się przedstawiała. W każdym razie Jax nazywał się kiedyś dużo, dużo dłuższym imieniem, a mianowicie Jax Kairinx Kohari i Kathun. No wcale się nie dziwię, że postanowił to imię skrócić i zostawić samego Jaxa po upadku Ikathi. Tak, tajemnicza i potężna bliźniacza esencja śmierci na najniższym stopniu podium. To miejsce nie tyczy się tego, że w różnych regionach mają oni inną postać, czy są różnie określani. To zależy od wierzeń i kultury danych ludów i społeczeństw, a to nie jest temat dzisiejszego materiału, a tym jest przeszłość bohaterów. A zatem Kindred, jak wynika z kilku rzeczy, czy cytatów bohaterów, czy jednej z animacji Riotowej, kiedyś byli tak zwanym szarym człowiekiem, którego ja osobiście uznaję za poprzednią i pierwotną esencję śmierci.
Ów człowiek był jednak tak smutny i samotny, że magicznym toporem czy mieczem, to już zależy od regionu, w którym tą historię się opowiada, przeciął sam siebie na pół i tak powstali Kindred. Na miejscu drugim przywódca zakonu cienia lub ładniej mówiąc lorowo, w języku e, chyba Wastajów, choć nie wiem, Yanlei miał nie jedno, a dwa stare imiona, których dziś nie używa. Pierwsze to Govos i było to jego pierwotne imię nadane mu przez matkę przy narodzinach, jednakże później w szeregach zakonu Kinku jego ówczesny lider, czyli Oko Zmierzchu, jednocześnie ojciec Shena, czyli mistrz Kusho, nadał mu imię Usan. Jak widzimy, niestety Zedowi ani jedno, ani drugie imię nie przypadło w stu procentach do gustu, więc zdecydował się na użycie innego. Jak to się mówi, do trzech razy sztuka. No widzicie, trzy to i tak za mało. Ja mam więcej. Miejsce numer jeden i król dzisiejszego materiału to Xerath, przepotężny szurimiański byt, definitywnie jedna z najpotężniejszych runeterańskich istot. Być może wiecie lub nie, ale imię Xerath zostało bohaterowi nadane przez Azira i oznacza w dosłownym tłumaczeniu ten, który się dzieli. Azir nazywał tak bohatera, gdyż ten pomógł młodemu synowi imperatora Shurimy w nauce i Azir dał mu imię takiej postaci, gdyż Xerath podzielił się z nim swoją wiedzą. Jednakże w Shurimie srogo karane i zakazane było nadawanie imion niewolnikom, a Xerath był niewolnikiem. I było to tak srogo karane, że nawet syn imperatora, czyli oczywiście Azir, trzymał to w tajemnicy przed wszystkimi, nazywając Xeratha Xerathem tylko na osobności. De facto wcześniej przez obowiązujące prawo Xerath nie miał imienia w ogóle, co jakby tak pomyśleć jest niezwykle zaskakujące. I tym właśnie małym zaskoczeniem dzisiejszy materiał zakończymy. Moi mili, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych materiałach. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.